Cześć! Dzisiaj o organizacji turnieju W T A Finals w Cancun, która, co tu dużo mówić, nie wygląda najlepiej. Zapraszam na najnowszy odcinek programu tenisowego. W Cancun trwa właśnie turniej mistrzyń, impreza kończąca rozgrywki w, w tym sezonie W T A, impreza, która powinna być bardzo prestiżowa, stać na najwyższym poziomie organizacyjnym, sportowym, finansowym. A jak jest? No jeśli chodzi o sport, to tutaj nie będę akurat w tym odcinku za wiele mówił. Grają najlepsze zawodniczki świata, ale w jakich one muszą grać warunkach? No niestety, wszystko wskazuje na to, że ten turniej zapamiętamy na lata, jeśli chodzi o klapę organizacyjną. Zaczęło się w ogóle od tego, że bardzo późno wybrano lokalizację imprezy, bo tak naprawdę zaledwie dwa miesiące przed rozpoczęciem zawodów w Cancun. Wcześniej mówiono, że to może będą Chiny, że może Czechy w ostatniej chwili, a nawet Stany Zjednoczone. Skończyło się na Meksyku i to nie jest jeszcze taki problem, tylko że to nie jest Guadalajara, gdzie dwa lata temu rozgrywano W T A Finals, tylko właśnie Cancun. Z jednej strony dobrze, bo Guadalajara jest na wysokości i tam zawodniczki narzekały, że piłka latała szybciej, trudno było się przyzwyczaić. Generalnie w rozgrywkach W T A nie mamy zbyt wielu turniejów rozgrywanych na wyższej, jakby wyżej nad poziomem morza, no ale w Cancun dobre jest to, że turniej jest nisko położony, złe jest to, że turniej odbywa się w takiej porze roku, ponieważ, tak jak wskazała Iga Świątek ostatnio, można było przewidzieć, że pogoda spłata figle, że nie będzie pewności co do deszczu, co do wiatru. No i właśnie w ostatnich dniach widzimy takie sceny, że w czwartek storpedowany został terminarz, to znaczy mecze zostały przerwane, chociażby spotkanie Jeleny Rybakiny z Aryną Sabalenką, czyli no co tu dużo mówić, dwóch zawodniczek absolutnie czołowych, tylko jedna z nich wyjdzie z grupy, bo jak może wiecie, Jessica Pegula już awansowała do półfinału, no i właśnie albo Rybakina, albo Sabalenka będzie tą drugą półfinalistką z tej grupy. No i mecz został przerwany przy stanie z punktu widzie-, z punktu widzenia Rybakiny dwa do sześciu, pięć do trzech. No nie wiadomo, jak to się skończy, ale tenisistki musiały zejść z kortu, ponieważ tak lało i tak wiało, że niestety trzeba było przerwać mecz. Kuriozalna pogoda, ale którą można było przewidzieć, bo w tej porze roku, w tej lokalizacji to nie jest nic nowego, że zdarzają się huragany, że pojawiają się ulewy. Nie jest to nic, czego nie można było przewidzieć. To na pewno. Więc tak, z jednej strony pogoda, z drugiej strony samo to, w jakim momencie kort główny został oddany. Tak naprawdę w sobotę, a turniej ruszył w niedzielę. Każda z tenisistek miała jedną, dwie, góra trzy sesje treningowe, do rozegrania na tej nawierzchni, na tej głównej nawierzchni, na której toczy się rywalizacja o miano najlepszej tenisistki w tym roku. Więc no to jest kuriozum kolejne. No i oczywiście nawierzchnia jest niegotowa w pełni, czyli są dziury, piłka skacze, na co narzekała chociażby Sabalenka, która powiedziała w jednej ze swoich wypowiedzi, że nie czuje się bezpiecznie na tej nawierzchni. W ogóle trzeba oddać Arynie, że stoi na wysokości zadania i jako liderka światowego rankingu bardzo dobrze, że zabiera głos w tych sprawach, które są przecież kluczowe dla tenisistek. Już po pierwszym meczu z Marią Sakkari, gdzie bardzo łatwo wygrała, mimo to zabrała głos, swoje oświadczenie wydała w social mediach, gdzie napisała, że to jest kolejny poziom braku szacunku wobec tenisistek. To, jak przygotowany jest turniej W T A Finals. A to wszystko powoduje niestety, że nie chcę mówić, że są pustki na trybunach, ale na pewno frekwencja nie dopisuje. Widać to i na meczach deblowych, z tym, że akurat na deblu, no to się trochę nie dziwmy. To nie jest tak, że deblistki są jakoś bardzo ochoczo odwiedzane przez widzów, nawet na turniejach wielkoszlemowych, ale tutaj nawet singlistki mają problem z kibicami. Smutny obrazek, jak wiele pustych miejsc było na trybunach podczas meczu Igi Świątek, czyli mistrzyni Roland Garros z Coco Gauff, aktualną triumfatorką U S Open. Ten mecz odbył się w środę, no i niestety to był, tak jak mówię, bardzo smutny obrazek. Na pewno tenisistki na to nie zasłużyły, tak jak w ogóle na klapę organizacyjną. Piasek na korcie pojawił się w pewnym momencie, gdy go przywiało z plaży, no bo pada, bo wieje, absolutne kuriozum. A wcześniej tenisistki w ogóle trenowały na kortach bocznych, które należą no, do hoteli, które są tam zlokalizowane. No nie tak to wszystko powinno wyglądać. Nie dziwię się narzekaniom zawodniczek, które mają po prostu dość, bo to nie jest pierwszy raz, jeśli chodzi o wpadki organizacyjne organizacji kobiecego tenisa. W tym roku pamiętacie może kuriozalną ceremonię wręczenia pucharów w Rzymie, gdy pomylono nazwiska zwyciężczyni i finalistki, czyli Kalininy i Rybakiny. Pamiętacie, co się działo w Madrycie, gdy rozgrywano mecze do późnych godzin nocnych, chociażby Iga Świątek grała w, w takiej porze. W końcu pamiętacie, jak wyglądał zeszłoroczny turniej W T A Finals Fort Worth. Byłem wtedy na miejscu i tak, trybuny były oddane tylko w połowie kibicom, a mimo to nie było kompletu na żadnym ze spotkań. Nawet jak grały Jessica Pegula i Coco Gauff, czyli Amerykanki, czyli reprezentantki gospodarzy. Smutny widok. Gdy rozmawiałem z kierowcami Uberów, którzy mnie wozili z kolejki do hali, to mówili, co w arenie jest jakiś tenis? Przecież tam zwykle odbywają się zawody W ujeżdżaniu byków. No więc wszyscy myśleli, że tam nie ma żadnych zawodów tenisowych. No kuriozum, naprawdę. Marketing na ulicach miasta Fort Worth był fatalny. Tylko jeden mały plakat, a jeśli chodzi o komunikację, to na autobusach dopiero w piątek, gdy impreza ruszyła w poniedziałek, na autobusach pojawił się jakikolwiek plakat. Zresztą bardzo źle wyglądał i trudno było się na jego podstawie domyśleć, jaki turniej odbywa się w miejscowej hali. Więc mieliśmy doświadczenie z Fort Worth z zeszłego roku, ale działacze zapowiadali, że tak się już nie powtórzy, że lokalizacja będzie znana już kilka miesięcy wcześniej. No i jak się skończyło? Tak jak powiedziałem, Cancun został wybrany dopiero na dwa miesiące przed rozpoczęciem zawodów, a potem ta klapa organizacyjna, którą widzimy dzisiaj. To jest naprawdę bardzo przykre i wydaje się, że to nie jest tak, że po zakończeniu zawodów wszystkie tenisistki rozjadą się do domu, przerwa między sezonami i w normalny sposób rozpoczniemy rozgrywki dwa tysiące dwudziestego czwartego. No nie, bo jak brytyjski The Athletic donosi, tenisistki generalnie mają dość organizacji kobiecego tenisa. Chcą zmian, tak jak już mówiłem w poprzednim odcinku, między innymi zapewnienia lepszych warunków na turniejach, stworzenia lepszego kalendarza rozgrywek, generalnie zadbania o ich interesy. No i ja się zastanawiam, co będzie dalej, czy nie powołana zostanie w najbliższych miesiącach jakaś nowa organizacja. To byłby swoisty chichot losu, bo może wiecie, w tym roku wypada pięćdziesiąta rocznica powstania Organizacji Kobiecego Tenisa W T A. Wtedy między innymi Amerykanki i Australijki, w tym legenda Billie Jean King, powołały właśnie w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku organizację, która miała stać na straży ich praw. No i po tych pięćdziesięciu latach wydaje się, że organizacja niestety okazała się klapą i nie stoi już na straży praw swoich zawodniczek. Generalnie Iga, tak jak inne tenisistki, wskazują, że działacze bardziej dbają chyba o sprawy finansowe, bo przecież prawdopodobnie w najbliższych latach W T A Finals ma się odbyć w Arabii Saudyjskiej, ale o sprawy finansowe nawet nie tylko zawodniczek, tylko swoje, a nie o dobro właśnie tych, na których powinno im najbardziej zależeć, czyli kobiet rywalizujących w najważniejszych rozgrywkach tenisowych na świecie. Smutne to wszystko, bo oczywiście słyszę czasem głosy, że przecież te dziewczyny i tak zarabiają miliony, więc co za różnica, czy jest tak, czy jest inaczej, niech nie narzekają. Tylko że to nie do końca tak jest, bo jak jedna czy druga złamie nogę na korcie głównym w Cancun, to czyja będzie wina? No nie zawodniczek. Z drugiej strony czytałem ostatnio głosy chociażby Bena Rothenberga, znanego dziennikarza amerykańskiego, albo Svena Groenevelda, czyli holenderskiego trenera, który prowadził kiedyś między innymi Szarapową, Seles, Mary Pierce albo Arantxę Sanchez Vicario i on mówi, że to narzekanie, obaj tak mówią, narzekanie tenisistek nie pomaga marketingowi imprezy, że Jak zawodniczki narzekają, to to nie przyciąga kibiców na trybuny. No moim zdaniem to jakieś absurdalne tłumaczenie, ale okej. I że generalnie tenisistki powinny chyba lepiej milczeć, bo to nie pomaga organizacji kobiecego tenisa. No nie zgadzam się z tym, uważam, że jeśli narażone są na kontuzje, że nie ma zapewnionego bezpieczeństwa zawodniczek i w ogóle ten kalendarz całego sezonu, no i terminarz tego turnieju wygląda fatalnie, organizacja jest na bakier, no więc trudno, żeby zawodniczki nie zabierały głosu. Zobaczymy, co będzie dalej. Ja nie wykluczam, że jednak na gruzach W T A, bo tak już trzeba chyba mówić, pojawi się pomysł, żeby stworzyć nową federację. Podobno był list dwudziestu jeden tenisistek, w tym Sabalenki i Rybakiny, żeby właśnie dążyć do zmian, w tym Iga wystosowała swój własny list. No dziewczyny są mocne, mogą z-, zebrać sponsorów, jakichś innych partnerów i stworzyć sobie same nową organizację. Po tym, co się dzieje w Cancun, nie najlepiej zestarzał się również ostatni wywiad Magdy Linette dla portalu Interia, która to powiedziała, bo była niedawno w Radzie Tenisistek przy W T A i tłumaczyła, dlaczego w ogóle wybrano Cancun. To mówiła, że z jednej strony chodzi o to, że w Pradze czy w ogóle w Ostrawie, gdzie była szansa, żeby organizować ten turniej, nie byłoby sz-, pewności, że wszystkie tenisistki mogłyby zagrać. Oczywiście chodzi o Sabalenkę, która, no wiadomo, że pochodzi z Białorusi, ten kraj jest zaangażowany w wojnę na Ukrainie, a Czesi blokowali występ Rosjanek i Białorusinek w lipcu na turnieju w Pradze. Ale z tego co wiemy, to ten biznesmen, który chciał organizować turniej W T A Finals w Czechach, doszedł do porozumienia z czeskimi władzami, więc ten argument trochę odpada. Z drugiej strony z ust Linette usłyszeliśmy również, no, że chodzi o to, żeby tenisistki czuły się dopieszczone, dlatego Cancun, hotele pięciogwiazdkowe, czego nie mogli zapewnić Czesi, żeby było ładnie, spektakularnie, a nie tak szaro. No i cóż, teraz mamy obrazki z Meksyku, gdzie leje, gdzie jest brzydko, gdzie, czy jest spektakularnie, no co do tego można mieć pewne wątpliwości, więc oczywiście to nie jest na pewno zdanie tylko Magdy Linette, ale generalnie zawodniczek, które współdecydowały o tym, gdzie zorganizowano ostatecznie turniej mistrzyń, ale ten wywiad, tak jak mówię, nie zestarzał się najlepiej. Na koniec piszcie koniecznie w komentarzach, co sądzicie o tym całym zamieszaniu w Cancun z turniejem W T A Finals. Czy uważacie, że dojdzie w ogóle do jakichś zmian w organizacji kobiecego tenisa? Polecam oglądać inne odcinki, subskrybować kanał i pozdrawiam.